いつか君に届くはずの名もなき幼い志が描くあだ名を。
Witam, z tej strony Katon dziewięćset sześćdziesiąt siedem, a oto recenzja Psycho-Pass. Akcja dzieje się w niedalekiej przyszłości, gdzie społeczeństwo Japonii zostało zdominowane przez system Sybil. Owy system, kontrolując życie obywateli, dba o nich i jednocześnie zapewnia im podstawowe potrzeby do życia i możliwość rozwijania swoich talentów. A osoby, które mają skłonności przestępcze, są usuwane. O tym decydują tytułowe punkty Psycho-Pass, czyli współczynnik przestępczości. Jeśli punkty u danej osoby są niewiele wyżej od normy, to ta osoba jest zamykana w izolatce. A jeśli punkty u tej osoby są zbyt wysokie, to ona jest zabijana. Innymi słowy, jak jest się oszustem lub złodziejem, to zostanie się zamknięty w izolatce, a jak jest się mordercą lub gwałcicielem, to jest się zabijanym na miejscu. System Sybil stanowi absolutne prawo i nikt nie może podważać jego sądów. Główną bohaterką jest Akane Tsunemori, która ukończyła Akademię Policyjną i trafiła do jednostki Biura Bezpieczeństwa Publicznego, zajmujące się łapaniem lub likwidowaniem potencjalnych przestępców, którzy ich punkty Psycho-Pass przekroczyły normy. Agenci biura robią to za pomocą zaawansowanych pistoletów zwanych dominatorami, które w zależności od współczynnika przestępczości u ściganego mogą z paralizatora zmienić się w śmiercionośną broń. Fabuła brzmi jak z klasycznego cyberpunk przedstawiającego dystopię. Większość wątków kręci się wokół systemu Sybil, który z Japonii zrobił raj na ziemi, zmniejszając bezrobocie i przestępczość, a powiększając rozwój społeczny i technologiczny. Można stwierdzić, że mamy do czynienia z systemem doskonałym, jednak w praktyce nie jest już tak dobrze. Z biegiem fabuły okazuje się, że system jest wadliwy i nieudolny. Oprócz ograniczania wolności obywateli, system uzależnia ich od niego do tego stopnia, że bez niego nie potrafią funkcjonować. Do tego obywatele nie mają swojej moralności i jeśli system to zaakceptuje, to akceptują nawet czyny moralnie wątpliwe. Czasami nawet zdarzają się pomyłki i osoby, co w rzeczywistości nie zrobili nic złego, system klasyfikuje ich jako przestępców. Dodatkowo ludzie mało uzdolnieni lub jednostki według systemu wadliwi są spychani pod margines społeczny.
Więc nic dziwnego, że pojawiają się ludzie, co chcą obalić system. Fabuła oprócz skupiania się na wątkach kryminalnych jest w dużym stopniu skupiana na rozterkach moralnych, które powoduje cały system. Czy warto akceptować system, który kontroluje prawie każdy aspekt życia obywateli, ale jednocześnie daje podstawowe potrzeby do życia? Czy lepiej wywołać rewolucję, która obali niesprawiedliwy system, ale na drodze chaosu i zniszczenia, niekiedy pozbawiając życia niewinnych ludzi? Dawno nie spotkałem się z tytułem, gdzie jednocześnie zgadzam się z protagonistami i antagonistami. Psycho-Pass stara się być produkcją dla dojrzałych odbiorców, co porusza poważne tematy społeczne, pokazuje różnoznaczne dialogi, a niektóre wątki nie są podane na tacy i trzeba się domyślać, o co chodzi. Anime też nie wstydzi się brutalności. Podczas oglądania można być świadkiem różnego rodzaju przemocy i krwawych scen. Za ogromną pochwałę zasługuje świat przedstawiony. Cały system Sybil i różnego rodzaju zaawansowane technologie są tak interesująco przedstawione, że każdy fan gatunku science-fiction i cyberpunk będzie zadowolony. Niestety produkcja ma kilka wad, między innymi jest to ta cała dojrzałość. Choć osoby dorosłe mogą potraktować to jako zaletę, to młodsi odbiorcy mogą nie zrozumieć niektórych wątków i się pogubić. Kolejną wadą jest niekompletne przedstawienie kilku wątków. Przez całe anime można zauważyć kilka wątków, które nie są w ogóle rozwinięte lub pojawiają się zbyt krótko. Choć istnieje duża możliwość, że będzie kontynuacja, gdyż na to wskazują pewne niedomówienia. Oprócz ciekawej fabuły i interesującego świata przedstawionego mamy sporą ilość dobrze napisanych postaci, mające różnorodne i charakterystyczne charaktery. Początkowo główna bohaterka Akane jest osobą, co brakuje inicjatywy i doświadczenia. Jednak z rozwojem fabuły rozwija swój charakter i staje się osobą charyzmatyczną, mające duże poczucie sprawiedliwości i chęci pomocy ludziom. Na rozwój jej charakteru ma wpływ różne wydarzenia, jak i Shinya Kogami, partner Akane, który wraz z nią tworzy duet. Pod powłoką zgorzkniałego i poważnego faceta kryje się dojrzały i uczciwy człowiek, który wykazuje się ogromnym sprytem i umiejętnościami dedukcji. Za to główny antagonista, którego Shinya z osobistych powodów chce dopaść, Shogo Makishima, jest podręcznikowym przykładem geniusza zbrodni. Dzięki swej inteligencji i umiejętnościami manipulacji niejednokrotnie wprowadza innych w błąd i zaskakuje kilkoma zwrotami akcji. Jest to intrygujący czarny charakter, choć z drugiej strony nie obchodzi go los niewinnych ludzi i bezwzględnie dąży do zniszczenia systemu Sybil, mimo że podkreśla, że robi to dla dobra społeczeństwa. Grafika jest przepiękna prawie pod każdym względem. Kreska, animacja, tła, nawet oświetlenia. Wszystko jest zadbane. Gdyby niewiele by poprawiono grafikę C G I, to na pewno grafika zasługiwałaby na pełne dziesięć na dziesięć. Muzycznie jest przyzwoicie, sama ścieżka dźwiękowa nie jest niczym nadzwyczajnym, ale dobrze dodaje tło charakterystyczne dla klimatu cyberpunk. Openingi i endingi to wpadający w ucho zbiór utworów charakterystycznych dla muzyki elektronicznej i rockowej. Podsumowując, Psycho-Pass jest jednym z najlepszych przedstawicieli gatunku cyberpunk ostatnich lat. Wątki utopii, wizji społeczeństwa przyszłości, kryminału, akcji tworzą ciekawą całość, przy której fani gatunku nie mogą przejść obojętnie. Dla miłośników akcji, kryminału i cyberpunk to pozycja obowiązkowa. Każdy, kto zabierze się za ten tytuł, dostanie wielowątkową fabułę, która nie jest prosta i jest w dojrzałych klimatach, gdzie niekiedy nie ma litości. A do tego pozna się wiele postaci, którzy w większym lub w mniejszym stopniu wpływają na historię. Niestety, a raczej stety, głównie polecam dla dojrzałych widzów, bo młodsi mogą nie zrozumieć przesłania, jakie przynosi trudna tematyka serii. Choć zabierając się za oglądanie, trzeba brać pod uwagę, że nie wszystko będzie podane na tacy i albo niektórych wątków trzeba się domyśleć, albo będą niedokończone. Nie wiem jak wy, ale uważam, że kontynuacja bardzo przydałaby się tej serii, bo wątpię, że przy tych kilku niedomówieniach na dobre by zakończono Psycho-Pass. Chętnie bym bardziej poznał dalszą historię w tym intrygującym świecie.
You got some nerve coming out here into the eye of the storm, with a noose around your neck, knowing that you're gonna be dead.